A co to ciekawego? Dobra, zrobimy unboxing, bo szczerze nie pamiętam, kiedy kupowałem cały rower, żeby był nowy w kartonie, bez kombinacji. Ops. Takich kluczy nam trzeba, chyba coś się znajdzie. Co my tu mamy? Mamy koło. Próbuję to wyszarpać po kolei. Aha, cały ro- Dobra, będę jednak potrzebował obu rąk do takiej operacji. Zaraz wrócę. Wyjęty z kartona, kartonu, z pudełka. Mamy odblaski, hamulce, takie coś. Same kurcze najpotrzebniejsze rzeczy. No. Generalnie obręcze tak mi się średnio trochę widzą, bo ani nie są spawane, ani nic, no ale może chociaż piętnaście minut wytrzymają. Kierowniczka. Dobra, ja to rozpakuję, bo zaraz mi coś spadnie, będzie mi smutno. Wziąłem dziada z kartonu, także wygląda to tak. Jest to Fiend Type R. Szybsza Honda niż wygląda. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że jakość wykonania tych części tutaj będzie troszkę lepsza, bo te korby na przykład takie trzyczęściowe, byle jakie, no to pięć minut i będzie po nich, no ale na dzień dobry jest ok. Jak dla kogoś, kto dziesięć lat nie jeździł, to ogarnie je, nie? No. Co my tu jeszcze mamy fajnego? Fotelik z izofixem. To jakieś ciężkie to chyba rurki. I najważniejsza rzecz generalnie. Osłona na łańcuch. Weźmiemy sobie to. O, pięknie. Super. To trzeba odkręcić. Dziadostwo. Felgi przykręcimy. No to już chyba na stojaczku. Dużo pewnie niepotrzebnych rzeczy. Nieważne. Hmm. Zawieszkę. Felgi. Ło! Odblaski, sztosiwo.
Nieważne. To też pewnie na pięć minut starczy. To teraz tak, odkręcam to, hamulec, tak jak już mówiłem, wszystkie odblaski złożę go do kupy i wam pokażę, jak będzie wyglądał gotowy do jazdy. Ja mam trochę beznadzieja, bo kurde guardów nie dali żadnych. A cztery pegi są. No to głupio. To jak coś, to trzeba będzie sobie dokupić, nie? No chyba jest gituwa. Jeszcze tą szwedzką naklejkę ściągnie. Obręczy te dwie i idziemy na pole zrobić test. A, dobrze. Koster jest, a chłop do tyłu kręci. Dobra, zrobimy tak, że jutro się nauczę jeździć i wtedy wam pokażę, jak to się robi. Bo na razie to jest padaka.